Dzisiaj takie energetyczne ćwiczenie, które nazywa się bariery w dół. Przeważnie, kiedy jesteśmy w jakiejś dyskusji, ktoś ma inne zdanie, ktoś próbuje nam coś narzucać, czy nas osądza, czy jest jakaś taka intensywna wymiana zdań, to co robimy w taki naturalny sposób, to jest taka energetyczna tarcza, taka ściana energetyczna, żeby to coś, ta intensywność, która płynie od tej drugiej osoby, żeby ona tak, tak w nas nie waliła <laughs> energetycznie. No i właśnie, i mamy takie ćwiczenie bariery w dół. Jak czujesz tą energetyczną ścianę tu przed sobą, nawet czasem na myśl o jakiejś osobie, <laughs> co jeśli możesz podnieść ręce, położyć na wierzch tej bariery i delikatnie uff, opuszczać, mówiąc bariery w dół, bariery w dół, bariery w dół, bariery w dół. I zobacz, jak twoje ciało całe się rozluźnia, jak się zmienia oddech. Nawet jak teraz to zrobiłam, to już poczułam, jak to ćwiczenie dla mnie działa. Bariery w dół. I jak mogę teraz wejść w relację z tą osobą, cały czas zachowując szacunek, życzliwość, zaufanie do siebie. Co jeśli jak ten kamień w strumieniu mogę usłyszeć to coś, co płynie i tak jak ta woda, ona przepływa dalej. Zobacz, ten kamień w strumieniu, on nie robi czegoś takiego, o nie, ta woda, nie, ja to zatrzymam wszystko. <laughs> Wy cząsteczki wody, trzymajcie się tu. Możesz opuścić bariery. I okej, ta informacja od tej osoby, która płynie, pozwolić jej przepłynąć bez walki. Polecam to ćwiczenie. Ono czasem jest wyzwaniem. <laughs> Sprawdzaj sobie w różnych okolicznościach i zobacz, czy masz więcej w sobie luzu, spokoju, lekkości, bo wszystkie te e, narzędzia je robisz dla siebie, nie dla kogoś.